Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Mateusz Izydorek vel Zydorek, portal Nakolei kropka p l. Dzisiaj moim Państwa gościem przy wykorzystaniu internetu jest pan Dariusz Blocher, prezes zarządu Budimex S A.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, zacznijmy może od tematu dworca Warszawa Zachodnia. W ubiegłym roku wygraliście ważną dla, dla całego, dla całej branży kolejowej ważnego przetargu. Opiewał on na kwotę blisko dwóch miliardów złotych ta inwestycja. Co jest według Pana największym wyzwaniem przy realizacji tego typu projektu i skąd wynika w ogóle tak ogromna kwota na, na jeden dworzec?
Podobno mamy określać tą inwestycję mianem stacji kolejowej bardziej niż dworca, ale może zacznę od pieniędzy. Bo po pierwsze, z tych dwóch miliardów trzysta milionów oddamy w formie V A T u, więc ja wolę patrzeć na te kwoty netto. Miliard siedemset milionów złotych to jest bardzo duże zadanie, ponad trzydzieści pięć kilometrów torów dostosowanych do prędkości stu sześćdziesięciu na godzinę, sto pięćdziesiąt rozjazdów, zupełnie nowa stacja kolejowa, zmodernizowane wszystkie perony, no i przede wszystkim nowe przejście, tunel podziemny dla pieszych i tunel tramwajowy pod przyszłą inwestycję miejską. I ten tunel to jest około czterysta milionów złotych, tory trzysta, um, um, obiekty takie inżynieryjne dwieście trzydzieści, sama, samo S R K i teletechnika to jest ponad dwieście milionów złotych, czy elektro, elektryfikacja ponad sto milionów złotych. Więc tak naprawdę przy tego typu zintegrowanych inwestycjach mówimy o budowie zupełnie nowej stacji kolejowej z układem drogowym, z nowymi przejściami i to się składa na tą kwotę i wręcz można by powiedzieć, dlaczego tak tanio to wyceniliśmy, ale trzy lata na wykonanie tej inwestycji rzeczywiście dla nas duże wyzwanie pod ciągłym ruchem, pomijając już te tysiąc pociągów, ale też ruchem pasażerskim, więc rzeczywiście niebawem zobaczycie Państwo, że to życie na tym stacji i dworcu zachodnim będzie dużo trudniejsze dla pasażerów i za to chciałem przeprosić, ale dla nas również, gdyż musimy pracować pod ciągłym ruchem i ciągłą presją pasażerską. Duże wyzwanie i bardzo krótki czas na jego realizację.
No właśnie, bo przez Warszawę Zachodnią codziennie przejeżdża około tysiąca pociągów. Jak wpływa to bezpośrednio na ten czas realizacji inwestycji? Czy gdyby pracowali Państwo na zamkniętym ruchu, to można by zdecydowanie przyspieszyć pracę? Jak, jak tutaj, jak to ma wpływ na to bezpośrednio?
Czy pracując na, w takim miejscu, oczywiście, jeżeli byśmy mogli wyłączyć całkowicie tą stację i dworzec z ruchu, to na pewno by to ułatwiło nasze prace. No pytanie oczywiście, ile szybciej moglibyśmy to wykonać i ile, o ile bezpieczniej. Tego nie umiemy dzisiaj zdiagnozować i nie ma czasu, nie, i szkoda czasu tracić na to, no bo nie możemy zamknąć tak wrażliwego dworca. Dla mnie największe obawy to jest bezpieczeństwo pasażerów, bezpieczeństwo pracowników, bo będziemy mieszać I ruch tradycyjny, i nasze prace, i przechodniów chodzących w tym miejscu. Już doświadczamy pierwszych problemów z tym związanych. Myślę, że w którymś momencie, jak zaczniemy fazować, a ten obiekt będzie, zabudowa będzie miała takie trzy kluczowe fazy, czyli nie będziemy budowali od razu całego nowego dworca czy stacji, tylko takimi kawałkami, jedna trzecia, jedna trzecia, jedna trzecia. Tunel dla pieszych i tunel tramwajowy będzie metodą podstropową, czyli najpierw będziemy zabijali pale, później od spodu będziemy to wydobywali i betonowali. A więc oczywiście można by było zrobić szybciej, ale poradzimy sobie też z tym, co się dzieje. I myślę, że w którymś momencie też pewnie ten ruch pociągów będzie trochę przekierowany na inne stacje, tak żeby może to nie było tysiąc, tylko trochę mniej, ale to jest w fazie uzgodnień z P L K.
Mhm. Dobrze, wspomniał Pan, Panie Prezesie, o bezpieczeństwie. Chciałbym, żebyśmy poruszyli sobie to od strony pandemii, ponieważ jak wiemy, Ministerstwo Infrastruktury na czele z ministrem Adamczykiem podjęło się od samego początku zadania, żeby nie dopuścić do wstrzymania inwestycji infrastrukturalnych w naszym kraju. Jako takie założenie, że te inwestycje utrzymują rozwój gospodarczy. Jak ocenia Pan tę decyzję i czy nie dostrzegli Państwo rozwoju ognisk zarażeń na swoich budowach?
Czy jeżeli chodzi o tę decyzję o tym, żeby branży budowlanej nie zamykać, tą bliską współpracę z Ministerstwem Infrastruktury i naszymi dwoma klientami, czyli P L K i Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad, to były bardzo dobre ruchy, które wydarzyły się już w marcu, w kwietniu. Nie ulegliśmy panice, bo wtedy jeszcze dużo mniej wiedzieliśmy na temat rozwoju pandemii. Wszyscy byli wystraszeni, pomimo tego, że przypadków było znacznie mniej. Wiele krajów branżę budowlaną zamknęło niepotrzebnie, bo się okazuje, że to jest branża, która statystycznie jest mniej narażona na rozprzestrzeniania wirusa ze względu na w większości pracę w otwartej przestrzeni. I te tygodniowe czy to dwutygodniowe telekonferencje z ministrem Adamczykiem, który mógł później przekazywać sugestie branży na posiedzenie Rady Ministrów, no, uchroniły sektor, który generuje z branżami kooperującymi prawie jedenaście procent P K B. No i niepotrzebnie byśmy wepchnęli prawie milion pracowników i kilkadziesiąt tysięcy podmiotów, czy kilkaset tysięcy podmiotów małych w problemy związane z brakiem pracy. I to kontynuowaliśmy przez całe wakacje, zintensyfikowaliśmy w ostatnich miesiącach, więc tu wielkie podziękowanie dla pana ministra za tą współpracę, bo wiele rzeczy też się udało rozwiązywać na poziomie kontraktów, gdyż zespoły wiedziały, że jak nie, to będzie trzeba zaraportować na wysoki poziom. Jeżeli chodzi o samą pandemię, no to oczywiście Mieliśmy lepsze lub gorsze okresy w naszej firmie. Budimex to osiem tysięcy bezpośrednich pracowników i czterdzieści tysięcy podwykonawców. W szczytowym momencie zanotowaliśmy na początku listopada sto dziewięćdziesiąt aktywnych przypadków. Wówczas wprowadziliśmy dodatkowe regulacje, obostrzenia, rozluźniliśmy trochę powierzchnię biurową, bo to najczęściej dochodziło do zarażeń wśród pracowników biurowych, ale osiemdziesiąt procent z nich działo się w domu. Wprowadziliśmy obowiązek jeszcze, kiedy go nie było, noszenia maseczek w przestrzeni takiej wspólnej w Budimeksie. Zainwestowaliśmy w przegrody takie plastikowe dla pracowników. Wprowadziliśmy przyłbice, oczywiście część pracy zdalnej czy wirtualnych spotkań. No i to spowodowało, że dzisiaj mamy takich przypadków aktywnych dwanaście. W sumie około czterystu do pięciuset pracowników się zaraziło kowidem, czyli to jest około sześć procent populacji. Myślę, że to jest taka średnia w kraju. Więc branża szybko zareagowała, szybko dostosowała się do nowych regulacji, szybko wypracowaliśmy rozwiązania związane z uzyskiwaniem pozwoleń, z odbiorami czasami zdalnymi. Usprawniła się też współpraca na tym poziomie samorządowym, gdzie pozwolenia są wydawane. Więc jeżeli takie nas, na narodowe zrywy dałoby się przełożyć na takie nasze codzienne życie, byłoby świetnie.
Dziękuję bardzo za tę odpowiedź. Panie prezesie, teraz chciałbym przejść do, do kolejnego aspektu, czyli tej perspektywy unijnej, która już jest tak naprawdę na finiszu. Pamiętam, jak w dwa tysiące piętnastym roku wyrażał Pan swoje obawy co do możliwości zrealizowania ambitnych planów P K P Polskich Linii Kolejowych w ramach Krajowego Programu Kolejowego, że kwota, którą chcą przeznaczyć na inwestycje, jest ogromna i wyraża Pan obawy, czy uda im się to wszystko, wszystko wydatkować, tak to nazwijmy. Wszystko wskazuje na to, że jednak wyrobi się z, z wykorzystaniem tych środków. Co z Pana perspektywy, jako jednego z głównych wykonawców tych inwestycji w ramach tego programu, co według Pana można by wykazać jako refleksję z tego, z tej perspektywy na kolejną? Jakich błędów na przykład moglibyśmy nie popełniać, jeżeli oczywiście jakieś błędy według Pana były, i co możemy poprawić, w, żeby te pieniądze wydawać wydajniej?
I rzeczywiście tak było pięć lat temu. Ja byłem pełen obaw ze względu na to, że projekty były nieprzygotowane, nie było zaprojektowanych rozwiązań, pracuje się na kolei pod ruchem, więc to wszystko trwa dłużej. Ale już dwa lata temu pogratulowałem prezesowi Merchel tego, że zmienił podejście do inwestycji i no, przysłowiowo odszczekałem to, co powiedziałem, bo rzeczywiście teraz inwestycje, które P L K ogłasza, realizuje, nam się je dobrze wykonuje, współpraca jest bardzo dobra na każdym poziomie i to należy podkreślać, że jeżeli projekt nie jest w stanie rozwiązywać tematów na poziomie kontraktu, to przenoszone jest to na poziom oddziału czy na poziom zarządów i takie spotkania się odbywają, więc to nie stało się samo, tylko P L K odrobiło pracę domową, było to kosztem pewnie gigantycznej pracy i różnych wyzwań za tym stojących, ale też otwarto się na współpracę z wykonawcami.
na temat konkretnych tematów, już nie mówię o globalnych wzorcach umowy. No i to spowodowało, że dzisiaj jesteśmy w tym miejscu, gdzie jesteśmy, czyli dużo efektywniej wykorzystujemy te środki. Wydaje mi się, że błędy oczywiście wszyscy popełniamy, ale to nie są wielkie, spektakularne błędy, to są drobne rzeczy, z których się uczymy na bieżąco. Warto przyspieszyć trochę procedury przetargowe, warto bardziej podejść elastycznie może do niektórych zamknięć. Ja tutaj mówię z punktu widzenia wykonawcy, bo wiem, że zamknięcia powodują utrudnienia dla pasażerów czy transportu cargo, ale jeżeli byśmy chcieli coś robić szybciej, to być może w ten sposób powinniśmy do tego podejść. I oczywiście wszelkiego rodzaju zmiany do projektów, zwłaszcza te, których nie da się przewidzieć na etapie realizacji, bo jednak mówimy tutaj o pewnego rodzaju remontach, więc ten proces podejmowania decyzji o robotach dodatkowych, zamiennych też można by było trochę przyspieszyć. No i to, żeby wybierać tych solidnych, dobrych, sprawdzonych wykonawców, którzy dysponują i kadrą, i maszynami, i są w stanie zrozumieć też przede wszystkim potrzeby partnera. To jest dosyć kluczowe, żeby dobierać wielkość przedsiębiorstw do danego zadania, bo wiemy z doświadczenia nie tylko na kolei, ale także i na drogach, że jeżeli tego nie dopasujemy, no to później pojawiają się problemy i to nie mówię o tak zwanych tylko i wyłącznie firmach w teczkach, tylko czasami firmy porywają się na zadania, których nie są w stanie zrealizować albo technicznie, albo ludzko, albo finansowo.
Mhm. No tak, jeżeli tutaj wspomniał Pan kwestię wyboru, w tym roku wchodzi nowelizacja prawa zamówień publicznych. Czy dla Państwa, z Państwa perspektywy wprowadza to jakieś istotne zmiany na, w realizacji kontraktów bądź przy, w momencie przygotowywania oferty przetargowej?
Czy takich istotnych ryzyk my nie widzimy, bo tutaj to prawo zamówień publicznych było już, czy te zmiany były ogłoszone dużo wcześniej. Oczywiście widzieliśmy w całym sektorze zamówień publicznych wyrzucenie przetargów w grudniu, żeby jeszcze podlegać pod stare regulacje. Będzie trochę od formalizowania całego procesu, będzie dużo relacji opartych o deklaracje, o elektronizację, ale to już u nas, u tych dużych zamawiających funkcjonowało. No oczywiście zadajemy sobie pytanie, jak będzie wyglądał ten proces w małych samorządach, czy nie w tych kluczowych, u tych kluczowych klientów, ale główna zmiana w zamówieniach publicznych idzie w kierunku tak naprawdę pomocy tym mniejszym podmiotom, więc my z tego nie skorzystamy i w oparciu o takie dobre przykłady, czyli to, jak to nowe prawo się będzie sprawdzało, będzie zależało nie od samego prawa, tylko od tego, jak będziemy je stosowali i jak będziemy podkreślali dobre i złe praktyki, więc tutaj rola Urzędu Zamówień Publicznych będzie dosyć wysoka. A to, czy już będzie obowiązek, czy nie stosowania zaliczek czy jakichś innych rozwiązań, to jest trochę mniej istotne. To, co warto by było zmieniać, ale to niekoniecznie jest związane z samym prawem zamówień publicznych, to jest cała sfera odpadów czy odpadów staroużytecznych, z którymi borykamy się na kontraktach kolejowych i drogowych, czyli procedury związane z akceptacją, z klasyfikacją przede wszystkim takiego tłucznia, na przykład jako elementu, jako odpadu, który nie powinien być odpadem, bo w dziewięćdziesięciu procentach czy w jakimś innym procencie można to odzyskać. To jest obszar, nad którym dzisiaj pracujemy, ale powinniśmy przyspieszyć tę pracę, żeby przez przypadek nie sparaliżować branży budowlanej właśnie takimi niepotrzebnymi, moim zdaniem, procedurami, bo my nie gromadzimy odpadów, my je chcemy jak w największym stopniu wykorzystywać. Udało się uzyskać porozumienie w sprawie destruktu, ale w obszarze kolejowym zostaje nam bardzo dużo do zrobienia.
No tak, poza problemem związanym z odpadami, też wydaje mi się alarmowanym przez branżę problemem jest system kar na kontraktach, który jest obarczony wielkim ryzykiem, zwłaszcza że tak duże inwestycje prowadzone są na bardzo niskim poziomie marży. Czy istnieją na świecie jakieś inne systemy pozwalające na mobilizację wykonawców do terminowej realizacji powierzonych zadań, które nie byłyby tak destruktywne jak, jak ten system?
Oczywiście, że istnieją. To za chwilę dam przykład kontraktu kolejowego z Wielkiej Brytanii, High Speed Rail z Londynu do Birmingham, w którym nasz udziałowiec główny uczestniczy i ja nadzoruję ten projekt. Natomiast z tymi karami to jest bardzo różnie, bo to nie jest tylko sam wymiar kary jako takiej, tylko jak ambitny i realny jest termin realizacji kontraktu, od tego dużo zależy. Jeżeli wstawiamy do warunków kontraktowych nierealny termin, no to się zaczyna pierwsza rzecz. Dwa, limity kar. Trzy, kary za dzień, kary za kamienie milowe, więc kontrakt po kontrakcie mamy bardzo różne rozwiązania i widzimy czasami bardzo nierealistyczne i niezrozumiałe dla wykonawców podejście. I czasami jest to tak zwany, no w branży nazywamy to skok na kasę, czyli niektórzy zamawiający z góry zakładają, żeby trzymać za gardło tego przysłowiowego wykonawcę i po, na końcu mu potrącić bądź nie. A wiemy, że w sektorze publicznym nie ma zmiłuj się, tam na końcu trzeba postępować zgodnie z prawem i tutaj gentleman agreement nie zawsze działa. I w Polsce nie stosuje się zachęt, bo ja uważam, że należy bardzo dobrze zawsze określić termin kontraktowy, ambitnie, ale tak, żeby jednak on przewidywał pewne rzeczy, które mogą się wydarzyć na niekorzyść, bo widać dzisiaj dokładnie wyglądając przez okno, że warunki pogodowe nie zawsze nam sprzyjają, tak jak było to w poprzednich latach. No i do tego dostosować oczywiście poziom kar, ale wprowadzić jakąś zachętę finansową dla klientów, którzy na przykład, czy dla wykonawców, którzy zrealizują swoje kontrakty szybciej. Tego u nas do tej pory nie było, wydaje mi się, że można było wprowadzić. W Wielkiej Brytanii na tym przysłowiowym kontrakcie, na którym powiedziałem, nie ma w ogóle, znaczy są kary, ale przy kontrakcie za kilka miliardów funtów kara wynosi jeden funt za dzień.
Natomiast są elementy zachęt, czyli taka marża, bo tam się pracuje na zasadzie koszt plus marża, to ta marża rośnie dla wykonawcy, jeżeli skrócimy lub zoptymalizujemy kosztowo taki projekt. Czyli tamta kultura została ustawiona zupełnie inaczej. Przede wszystkim wykonawca, zamawiający, projektant, inżynier pracują ze sobą bardzo ściśle, w sposób taki bardzo transparentny. Czasami nie da się rozpoznać na zapleczu budowy, kto pochodzi od którego z partnerów. No i tam się bardziej stawia na to, jak się pracuje, na standardy bezpieczeństwa, na komfort innych użytkowników, ale zachęca się, czyli myślę, że my nie jesteśmy jeszcze na takim etapie w Polsce. U nas to jest my i wy albo my i oni, czyli po dwóch stronach barykad w większości przypadków stoimy, chociaż są pozytywne tego przykłady również, więc stosujmy kary jako system, który będzie rozsądny, który nie zabije firmę i nie będzie przede wszystkim firmy nie będą uwzględniały tych kar w, w wycenach na przykład, ale też dodatkowo wprowadźmy system zachęt, na przykład jakichś finansowych za skrócenie terminu albo za jakieś inne osiągnięcia, optymalizacje kosztowe lepsze niż dzisiaj i dopiero z biegiem czasu możemy przejść na takie właśnie zachęcanie, a nie karanie. To chyba wszędzie się sprawdza, a najlepiej z dziećmi.
No tak, ale żeby, żeby system, który zaproponował, który przedstawił nam pan, panie prezesie z Wielkiej Brytanii, to czy my musielibyśmy zmieniać przepisy prawne, czy to jest kwestia naszej takiej, nazwijmy to, mentalności i podejścia do tego? Czy są jakieś prawne problemy, żeby to wprowadzić u nas?
Znaczy jak dla mnie nie ma, chociaż pojawiają się głosy takie, że to jest niezgodne z prawem zamówień publicznych, z prawem unijnym. No ja tego nie widzę w żadnym zapisie prawa zamówień publicznych, że nie można takiego systemu wprowadzić. Dyscyplinę finansową również można zachować. To widzę większe problemy z tym, że się pojawia kara i później z jakiegoś powodu jej nie egzekwujemy, bo są przecież powody z reguły leżące po jednej i po drugiej stronie i szuka się tylko rozwiązań, jak to wszystko uzasadnić, więc wydaje mi się, że jeżeli będziemy chcieli się nad tym pochylić, to znajdziemy takie rozwiązanie legalne, transparentne, tylko że ono musi być zastosowane na etapie ogłaszania przetargu, bo później już go nie można wprowadzić. Więc to jest jedyne ograniczenie, które, które mamy, tylko u nas cały czas myślimy w kategoriach, no ale jeżeli ja dobrze oszacowałem termin, no to dlaczego ja mam wprowadzić jeszcze jakąś zachętę finansową dla wykonawcy, żeby skrócił wcześniej, bo przecież on sam będzie tym zainteresowany, no bo mógłby wtedy skończyć szybciej i przenieść swoje zasoby w jakieś inne miejsce. Ale tak to nie działa, bo z reguły to samo się nie wydarzy, trzeba pracować w nocy, zwiększyć zasoby, czasami dopłacić podwykonawcom czy pracownikom. Czasami borykamy się z takimi tematami, że kończymy termin, temat przed terminem i zamawiający nie chce odebrać od nas jakiejś drogi czy ulicy, bo będzie musiał na przykład w zimę ją utrzymywać, więc Myślę, że mamy bardzo dużo do zrobienia w tym zakresie, ale nie widzę jakichś przeszkód prawnych do tego, żeby taki system wprowadzić.
To może w takim razie nowa perspektywa unijna, nowe podejście, może to tutaj by się udało coś przepracować z zamawiającymi.
Myślę, że nauczyliśmy się też w Polsce, że po pierwsze idzie nam znacznie lepiej, jak pracujemy w oparciu o różnego rodzaju specustawy. Dużo gorzej, jeżeli mamy wypracować jakieś standardowe, wielkie rozwiązania, chociażby wzory umów, z czym mamy do dzisiaj problem i na kolei, i w drogach, bo nie mamy tych nowych takich dobrze zrównoważonych pod względem ryzyk i wyzwań kontraktów. Lepiej jest to rozpoznać taką metodą drobnych kroczków, czyli wybrać jakiś jeden czy dwa tematy, dobrze je opisać, wprowadzić ten element, podzielić się tą informacją z rynkiem. Ja tak bym to bardziej widział. Wydaje mi się, że szybciej osiągniemy ten sukces, niż jak znowu będziemy się przekonywali, czy tak warto, czy, czy nie warto tego w ten sposób zrobić. Tak szukam w pamięci, czy były jakieś tego typu tematy i jakoś nie mogę znaleźć tematów takich w Polsce, nie tylko na kolei, w których byłyby te me-, mechanizmy. Wiemy, co mamy zrobić, teraz tylko potrzebny jest ten odważny, który wprowadzi taki jeden kontrakt, czy dwa i trzy, no i później zobaczy i porówna, czy to ma sens, czy nie ma sensu.
Rozumiem. No panie prezesie, w takim razie ostatnie jeszcze pytanie, takie bardziej na, pań, na pańskie przeczucie. Jak spostrzega pan rynek budowlany w najbliższych, w przeciągu najbliższych lat, przy założeniu, że powiedzmy umownie do końca tego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku uporamy się z pandemią, przynajmniej zapanujemy nad nią, zaszczepimy czy wyszczepimy, jak to niektórzy mówią, część społeczeństwa. Czy będzie widoczny dalej boom inwestycyjny, czy będzie to, czy jest to raczej bomba z opóźnionym zapłonem i liczba inwestycji będzie się zmniejszać z racji na opóźniony, opóźnienie efektu pandemii?
Czy to wszystko zależy, ale w jakiej dziedzinie budownictwa jesteśmy? Przede wszystkim branża budowlana jako cała, dzięki współpracy dobrej z sektorem politycznym, publicznym, ale też samodyscyplinie, na tle innych branż poradziła sobie bardzo dobrze. Ta produkcja budowlana montażowa spadła tylko o dwa do trzech procent w skali kraju i to raczej bym zaryzykował, że to było związane z pewnym sektorem takim jak biura, nowe inwestycje, czy hotele, czy, czy inwestycje duże samorządowe, niezwiązane z infrastrukturą, ale też ze zmianą cyklu budżetu unijnego, gdzie zawsze mieliśmy takie wahnięcia. Teraz ci instytucjonalni inwestorzy próbują to wypłaszczyć trochę. To się do końca nie udało, ale jest lepiej niż było do tej pory, czyli może unikniemy tych kumulacji, które nigdy nam nie sprzyjały, bo to ceny były niestabilne, ludzi nie można było znaleźć. Więc jesteśmy wszyscy przygotowani do tego, żeby dobrze wejść w tą nową perspektywę. Trzeba przygotowywać projekty, wypuszczać je na rynek systematycznie. Natomiast będą obszary oczywiście, które będą czekały na rozwój wypadków, bo jednak to, co widzimy To lotnictwo, czy transport, czy biura, czy hotele, no to inwestorzy będą czekali na jakieś dane, co się może zmienić w przyszłości, bo dzisiaj tylko spekulujemy, że być może tyle biur nie potrzebujemy, być może tyle hoteli. Branża lotnicza mówi, że wróci do latania na takim poziomie, jak było w dwa tysiące dziewiętnastym za trzy cztery lata i być może nie będziemy potrzebowali wiel-, wielkich lotnisk, tylko takie z punktu do punktu, więc to będzie obniżało oczywiście inwestycje, ale mieszkaniówka bardzo dobrze będzie się rozwijała, w Polsce potrzeba bardzo dużej ilości mieszkań, koleje będą rozwijały się bardzo dobrze, jeżeli chodzi o inwestycje, bo po prostu potrzebujemy nowych, szybszych i nie tylko wyremontowanych, ale też nowych linii. Tak samo z drogami szybkiego ruchu. Budżet unijny na infrastrukturę jest w dalszym ciągu bardzo duży. Ten budżet odbudowy w dużym stopniu pójdzie na inwestycje budowlane. Nie chciałbym powiedzieć, że znowu to budownictwo będzie kołem zamachowym, ale jednak przetrwaliśmy i będziemy dalej te kontrakty realizowali. Natomiast w pewnych obszarach oczywiście będzie trochę gorzej, więc ta perspektywa trzy, pięć, siedem lat dla budownictwa jest bardzo dobra. Jest dużo ryzyk, jak to sfinansować, czy ta Unia przetrwa, czy nie przetrwa, no ale to są rzeczy poza nami, czy nie pojawią się nowe obostrzenia, nowe regulacje pandemiczne i przede wszystkim, czy naprawdę będziemy ze sobą pracowali w oparciu o takie fair warunki jako inwestor i wykonawca, czyli równoważymy ryzyka, jak jest wzrost kosztów, to kompensujemy w pewnej zakresie, trochę większym niż dzisiaj, te koszty, jak spadek następuje, to, to redukujemy te koszty i oddajemy zamawiającym, wprowadzamy rozwiązania optymalizujące, przyspieszające. To wszystko jeszcze cały czas powinniśmy nad tym pracować i zeszły rok pokazał, że jak jest ten motywator, to wiele rzeczy można osiągnąć. Ja wierzę, że takimi kroczkami małymi będziemy dalej to wprowadzali w życie.
W takim razie trzymamy kciuki, panie prezesie. Bardzo dziękuję za, za rozmowę. Moim Państwa gościem był pan Dariusz Blocher, prezes zarządu Budimex S A.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Do
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
widzenia.